Dzień dobry, kochani. Niestety weekend nam minął nieubłaganie szybko. No ale cóż, my dzisiaj zaczynamy na pełnych obrotach. Za nami już urząd na Bielanach, kochani, i rejestracja pojazdu sprowadzonego z Czech. Oczywiście nie muszę mówić, że przeszło to wszystko bezproblemowo, więc jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. A oczywiście zdjęcie możecie zobaczyć przy filmiku. Kolejnym naszym punktem na dziś jest Urząd Dzielnicy Mokotów, a dokładnie, kochani, odebranie prawa jazdy naszego klienta. Tym samym oczywiście chciałabym Wam przypomnieć, że również świadczymy usługę wyrobienia do prawa jazdy. Jest to oczywiście, kochani, wymiana zagranicznego prawa jazdy, jak i polskiego już, więc warto o tym pamiętać. Kochani, przede wszystkim to, co mogliście zobaczyć na filmiku, to tak naprawdę część, jeżeli chodzi o poniedziałek. Chciałabym Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za ten dzień, ponieważ mimo tego, że większość z Was miała wolne, to mogliśmy się cieszyć bardzo, ale to bardzo dużą, ogromną frekwencją, jeżeli chodzi o klientów. Co Wam mogę życzyć? Spokojnego wtorku przede wszystkim, ponieważ jest to piękny, słoneczny dzień, więc możemy odpocząć. A w środę oczywiście się widzimy w biurze, więc zapraszamy Was serdecznie. Buziaki!